Witam wszystkich serdecznie, kłaniam się nisko i zapraszam na drugą rundę, w której będę próbował obić pana Hajmdalla. W poprzednim odcinku mieliśmy krótkie spotkanko, podczas którego pozbawiłem go jego wierzchowca. Natomiast
Zabawne?
nie do końca miałem pomysł na to, jak jego samego ugryźć. Mam nadzieję, że tym razem się to uda. Dobra, zrobił wpysk, czyli generalnie
Ty naprawdę trafiłeś!
pierwszy raz udało mi się zrobić jakąś krzywdę. Zawichrowanie czasu Hajmdalla. Mogę tu zrobić jakieś uniki.
Nie pamiętam, kiedy ktoś mnie ostatnio uderzył.
Oj, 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 oj.
Dalej, bracie, już raz trafiłeś! Wystarczy wyczuć okazję!
Dobra, mamy okazję. Oj!
Jesteśmy tacy źli! Ojej!
Tej okazji teraz nie było. Oj! On jest przez chwilkę osłabiony.
Że ty możesz pokonać Asgard!
W momencie, kiedy wykonuje jakiś atak, wtedy możemy szukać swojej szansy.
To rozumiem! Pancerz godny Boga!
No i to było słabe.
Atakujesz jak niezdarna!
Teraz będzie za daleko, żeby go trafić. Dobra, szukamy dalej swojej szansy.
Wiesz co? Ból nie jest taki straszny, jak zapamiętałem.
Znowu opancerzył sobie pasek zdrowia. Trzeba ten pancerz ściągnąć jak najszybciej. Dobra, zlazło mu. Niewiele mu tego zdrowia zostało, także podejrzewam, jest szansa.
Pora zwolnić.
Zawsze mnie tym drugim strzałem sięgnie. Dobra, mamy go.
To twój sekret!
Dobra, przybiliśmy go do ściany. Został przyszpilony. Czy jakby chwilowo go to unieruchomi, chociaż nie jestem do końca przekonany, że to jest końcówka spotkania z Hajmdallem, czy nie będzie jakiegoś ciągu dalszego. Pierwszą część tego pojedynku już mieliśmy w poprzednim odcinku pod koniec, kiedy wykończyłem jego wierzchowca.
Czekaj.
Wiadomo, że te walki w God of War są dość mocno rozbudowane.
Co ci chodzi po tym pustym trupie? O nie, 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 nie.
Ale on, widzę, w dalszym ciągu jest bezczelny.
Chcesz oszczędzić mnie?
<laughs>
Z litości?
Daruj sobie, a przeżyjesz.
No, dość jasno postawione warunki. Wystarczy, żeby się Hajmdall wypełnił.
Chodzi o tego szczeniaka? O, teraz to na pewno wypruję mu flaki.
Ło, to chyba <laughs> nie było to, co chciał Kratos usłyszeć. Dobra, Hajmdall teraz będzie Hajmdall jednoręki.
Ostatnie ostrzeżenie.
O ile przeżyje, o ile zmieni ton.
Ostrzeżenie raczej nie wystarczy.
Chyba raczej nie.
Myślisz, że pozwolę ci odejść? Nie. Obawiam się, że to tak nie działa.
Czyli tutaj dochodzi do jakiejś rekonstrukcji oderwanej ręki. Właśnie ten świat mnie zaskakuje w tym sensie, że
Nie będziesz decydował o moim losie!
tu w każdej chwili może się wszystko wydarzyć tak naprawdę.
Jesteś trupem, słoneczko.
Czyli generalnie będzie trzecia faza tej walki, z tego co widzę. O kurde, złapał mnie, a powiem wam szczerze, szybki.
Zwalniamy!
Dobra. Przełamaliśmy atak, natomiast przydałoby się odrobinę
Szans wyjść z tego ciało!
zdrowia.
Moja kolej.
Jep. Kurde, dostałem.
Czy ty nie wiesz, kim ja jestem? Jestem wielkim
Jezu, znowu mnie złapał.
Heroldem Ragnaroku!
Dobra, spróbujmy.
I już ja znajdę tego twojego małego kundla i przerobię mu gębę na miazgę!
Gdzie jest to zielone? Bo już ledwo, ledwo zipie.
Tylko jeden z nas wyjdzie z tego ciała. I że to nie będziesz ty!
Dobra. Dobra.
Wiesz, usiłować oszczędzić mnie!
Unik. Kurde. Najgorsze ma te ataki, których nie da się zablokować.
Naprawdę mieć cię dość!
Niewiele mu zostało. Mam nadzieję, że się uda. Ua! No, kończymy Hajmdalla. Czyli mamy finito. Ale chyba tym razem Kratos nie da mu żadnej szansy.
Przecież nie chcesz już taki być!
No to Hajmdall the end. Niestety. Znaczy stety bardziej. Nie sądzę, żeby był ktoś, kto Heimdalla by polubił. Od pierwszych chwil był... Chociaż może początkowo był w miarę sympatyczny. Ale szybko ujawnił swoją prawdziwą twarz. Jakby zagrożenie Atreusa dla Atreusa zniknęło, Kratos je usunął <laughs> po prostu najzwyczajniej w świecie. Dobra, zabieramy trąbkę Heimdallową.
Kratosie, to było coś. Czy to my kpimy z przeznaczenia? Czy to ono kpi z nas?
Dobra, poszukajmy, co to zostało. To zdrowie, którego tak pragnąłem znaleźć. Kilka bombek na choinkę. Ostatni rzut okiem, ale chyba wszystko zebrałem. Nic ciekawszego z Heimdalla nie wyleciało, także tutaj wskoczyło mi parę rzeczy. Tu mam jeszcze dodatkową porcję zdrowia. Na szczęście Kratos po walkach się regeneruje, także nie ma tego problemu, że będę tutaj latał i szukał zdrowia po krzakach.
Hej, pomożesz nam?
O, widzimy tutaj akcję, w której Atreus z Freją
Przynajmniej tu dobrze im idzie.
uratowali swoich kompanieros. My jakby nie możemy do nich póki co dołączyć, natomiast możemy sobie poobserwować, że cała akcja chyba się udała. Czekajcie, ja nie wiem, którędy teraz... Wow! Czyli wyszliśmy z jednych kłopotów, aby wejść w drugie.
Więc zgadnijcie co? Mamy kolejną zasadzkę.
Aj, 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 aj.
Osłonię, ale przez drzwi nie przejdziemy, to na nich!
Dobra, spierdzielam, bo się robi naprawdę groźnie. Kończymy gnoja. Kurde, się tutaj naroiło. Spróbujmy wejść na górę. Trzeba ich systematycznie likwidować, żeby... Podwójne uderzenie w tarczę.
Długo tu nie wytrzymamy!
Dobra, daliśmy radę. Kurde, powiem wam szczerze, że mam problemy, bo jest mały teren i dość ciężko ich tu wszystkich zlokalizować. Dobra. Dobrze, mam pomocników, także jest troszkę łatwiej. Wszystko fruwa. Po prostu wystarczy nie dać im zaparkować na ziemi. O fuck! Jakaś wielka paruwa. Kurde, trzeba spierdzielać. O fuck! Bifrost. To jest chyba pierwsza możliwość, bo z tego co widzę, to chyba nie da się go póki co zabić. Ja poszukam sobie zdrowia, bo kurde, ścigają mnie i są bardzo nieustępliwi. O fuck! Na dół! Nie wiem, czy powinienem się zajmować mięsem armatnim. On tu przyzywa chyba tych swoich pomocników. Dobra, przerwaliśmy ten atak. Łaj! Jest Bifrost. Ja pierdzielę. Już niewiele mu zostało. Zdechło mu się. Dobijmy zatem to, co zostało jeszcze do ubicia. Kurde, chyba wszystko. Ja pierdzielę, masakra była. Powiem wam szczerze, że po tak wymagającej walce z Heimdallem nagle kolejnego zastrusa ubijać. Czekajcie.
Zaniosę go. Że co? Nie, dam radę.
To jest chyba Frejer. Frajer.
Ej, ej, au!
Jakby dla Kratosa taki ciężar to nie ciężar.
Idziemy! Mamy tu towarzystwo!
O kurde, teraz się nieco rozpędziliśmy. O kurde, co to się dzieje?
O nie.
Tego nie było.
Dobra, dobra.
Dobrze, że w porę się...
Łucznicy!
Goddammit, nie do końca widzę, gdzie biegnę. The fuck? Ła!
God damn it.
Hej, jestem Atreus! W porządku?
Cześć! Nie!
Dobra, teraz mamy pomoc od Atreusa.
Trzymaj się!
God damn it. Mam nadzieję, że tego nie da się nie przejść.
Już blisko, prawda?
Cały czas nerwowo obserwuję, jakie kolejne komendy będą wyskakiwały.
Jak dobrze. Zaraz wrócę.
Dobra, dobiegliśmy do rzeki.
Gdzie jest łódź?
Nie ma łodzi.
Wrzuć to do rzeki.
Pośpiesz się.
To jest łódź jakaś zminimalizowana, a ja podejrzewam, że ona za chwilę urośnie do właściwych rozmiarów.
Depczą nam po piętach.
No jasne. Skidbladnir. Łódź Frejra.
Przegrupują się. Ruszajmy.
Dobra, spadamy. Compañeros. Team w komplecie. No niewiele ich tu jest. Natomiast akcja się powiodła. Okej. Wszyscy zadowoleni, wszyscy w jednym kawałku. Hajmdall pokonany, dynamiczna, biegana po prostu sekwencja zakończona sukcesem. Z tego co widzę, wracamy chyba już tym razem na pewno do obozu. Chociaż nie wiem, muzyka nagle się zmieniła, także być może będą jeszcze jakieś niespodzianki.
O nie!
Chyba jednak będą <laughs> niespodzianki.
Niedobrze.
Uwaga!
Chyba wodospad, ja nie wiem jak oni tu w ogóle... Nie, chyba łódź pofrunęła.
Ale żeście mieli miny. Spokojnie.
To lata! My lecimy! Wiedziałem, że tak będzie.
<laughs> No dobra. Chwilkę pofruwamy, popatrzymy na krainę z góry. Chociaż nie wiem, czy będziemy mieli taką okazję. Nie wiem, tam już chyba coś frunie, będzie próbował nas atakować. Czyli tu nie ma ani chwili wytchnienia.
Mamy gości!
<laughs> God damn it. Się naprawdę można załamać.
Jest jeszcze jeden!
Jakieś ptaszysko.
Wiedziałem, że idzie zbyt gładko.
No nie wiem, czy zbyt gładko faktycznie im szło.
Pomocy? Są za szybkie!
Ja pierdzielę.
Uwaga!
Nie mogę dobrze wycelować!
Czemu utkwiła kamera na tym typie? Czy on umarł?
Doja Frender.
Podjął jakąś decyzję, tylko jeszcze nie wiem, z czym ta decyzja będzie się wiązała.
Dojer Selma.
Mówi po węgiersku.
Ek veit ein at aldir dojer. Domur um dauden hueg.
Po oczach widzę, że będzie chyba się poświęcał. Tak. Czyli ogarnął dwie naraz. Czyli poświęcił się w zasadzie dla jakiegoś celu, bo bałem się, że przestrzeli i nie zaparkuje tam, gdzie powinien. <laughs> To by było troszkę zabawne. Nie zdążyłem nawet zapamiętać, jak miał na imię, tam było napisane, ale... No może teraz chwilka spokoju, <laughs> która w zasadzie moim zdaniem się należy. Jakby ponieśli jedną ofiarę, ja przed chwilą mówiłem, że wszyscy są w jednym kawałku. Nie wiem, czy ten pan, który tam skoczył, jest w jednym kawałku, natomiast stan osobowy się nieco skurczył.
Niech cię, Birgirze. Gadaj spokój. Że niby tak łatwo wykończyć Birgira?
Birgira, czyli to był Birgir.
Myślisz, że przeżył coś takiego?
Warto zapamiętać.
Siedzi tam na dole i czyści sobie paznokcie piórami tej bestii.
No, być może jeszcze Birgira spotkamy.
Zobaczysz. Na pewno.
Jak już wspominałem wcześniej, w tej grze wszystko jest możliwe.
Już niedaleko, Ingrid. Wytrzymaj jeszcze trochę.
Raczej i tak nie mam większego wyboru.
Dopłynęliśmy, czy bardziej dofrunęliśmy do obozu. Ja nie wiem, co temu Frejerowi tak naprawdę jest. Gdzie on jest ranny, w co? Jakaś chyba powierzchowna rana.
Lundo! Lundo, przygotuj czyste szmaty i wrzątek. Czerwony korzeń.
I rzeżuchę, wiem, wiem. Myślisz, że nigdy nie opatrywałam ran? Ach, a teraz nic się nie martw, szefie. Nie myszkowałam w twoich rzeczach, kiedy poddawano cię torturom.
Niech cię, Lundo! To boli!
Czego się na mnie moczysz?
Widzę, pacjentów się nawet nie rozbiera.
To nie ja cię wybebeszyłam jak wieprza.
<laughs>
Bez urazy.
Frejo, mogłabyś jej pomóc? Albo najlepiej zrobić to za nią?
Nie ruszaj się. Opatrzę cię na tyle, żebyś doczłapał się do Sindriego. Tam jest reszta moich ziół.
A my staniemy na straży świata. Cała czwórka.
Vanaheim jest w dobrych rękach.
Mhm.
O, no to do Sindriego. Gdziekolwiek to jest.
Twoja łódź.
Masz. <laughs> Łódź.
Nie. Jest twoja.
Złożył ją. Ło, będziemy mogli sobie używać?
Śmiało, bierz ją. Poszybuj po niebie. Popalaj się trochę na dziobie. Jesteś potwornie blady.
<laughs> Czy
Spraw, żeby ten van był dumny.
poczucie humoru go nie opuszcza. No, medycyna tutaj, powiem wam szczerze, działa zadziwiająco <laughs> szybko.
Oddał ci łódź? Nieźle.
Wow. Będziemy mogli sobie popływać, albo bardziej pofruwać.
Nie pozostawił mi wyboru.
To było konieczne, a nie przepowiedziane.
No dobra, mamy trąbkę i mamy łódź. Droga stworzenia z przepowiedni ukończona.
Według przepowiedni Gjallarhorn jest zwiastunem Ragnaroku. Cokolwiek robi.
Czytałem o tym w bibliotece Odyna. Zdaje się, że...
Poczekaj, porozmawiamy na osobności.
Dobra, z tego co widzę, to powinniśmy wrócić teraz do domu Sindriego. Co chyłkiem, czym prędzej uczynię. Jakby przygody w tym <laughs> rejonie były bardzo intensywne. Dużo się działo.
Co to znaczy?
No jest ta świnia.
Helka coś wyczuła. Może to ważne.
Helka.
Moglibyśmy za nią pójść.
Podejrzewam jakiś poboczniak. Przysługi. Zapach przetrwania. Rozpoczęto. Rozpocząłem troszkę wbrew własnej woli.
Helki.
Czy mogę w ten zaparkować w łodzi? Nie, damy sobie spokój z Helką.
To co chcesz teraz zrobić? Chyba nie musimy wracać do domu, nie?
Musimy. Idziemy do Sindriego. Zobaczymy, co tam Sindri, co tam u niego na chacie.
A tam, Helki możemy poszukać kiedy indziej.
Dokładnie, Mimir, ja się z tobą zgadzam. Jakby nie będę się tutaj rozpraszał na poboczne akcje. Zresztą Kratos jest ogrywany wszędzie na YouTubie, we wszelkich możliwych konfiguracjach. Widziałem tam odcinki. Czekajcie, bo teraz mam możliwość wyboru. Elfickie Sanktuarium. Widzicie, ile tego mi zostało w zasadzie jeszcze do ogarnięcia. Dobra, dom Sindriego.
Miałem ci powiedzieć. W bibliotece Odyna przeczytałem, do czego służy Gjallarhorn. Jeśli zadmie w niego Bóg, dźwięk rozejdzie się po światach i zestroi przestrzeń między nimi. Gdybyśmy zrobili to na przykład w świątyni Tyra, otworzylibyśmy naraz wszystkie wieże łączące światy.
To poważne zagrożenie. Ciekawe, dlaczego go nie zniszczył.
Pewne artefakty nie dają się zniszczyć.
Cóż, powinniśmy powiedzieć Frei.
Dobra, teraz powinien się pojawić portal. Według moich... A jest, z tamtej strony, bo ja biegłbym sobie w tamtą.
Jesteśmy w domku, chociaż to niekoniecznie nasz domek. O Jezus. Dobra, idziemy jeszcze do wiewiórka.
Szefunio czeka na resztę lindwyrmów, koleżko.
Dobra, nie mam czasu na pierdoły. Faktycznie jednego mu dostarczyłem. Natomiast z całą resztą się nieco ociągam.
Serio, jesteś najlepsza. Serio, zawsze byłaś najlepsza. Hej, no powiedzcie jej. O! Jesteście!
O, Frey chyba już odpalił.
Nasi bohaterowie! Opowiedzcie mi wszystko.
Zaczął sobie popijać.
W swoim czasie. To nie żaden rozkaz, co nie?
Nie ma to jak właśnie alkohol na poprawę zdrowia.
Ingwi.
Dobra, widzę, że tutaj trzeba zaparkować przy stole.
Dosyć!
Proszę, proszę. Haha, dokonałeś tego. Jak? Na wszystkie 9 światów zdołałeś zabić Heimdala.
Udało się.
Wiedziałem, że nasza włócznia załatwi sprawę. No, to wesołego Ragnaroku wszystkim. Napijmy się.
To prawda? Heimdall nie żyje? Trudno uwierzyć.
Jep, jep.
Nie ma już odwrotu. Odyn przyrzekł pokój, o ile zaprzestaniesz rozlewu krwi asów.
Odrzuciłem tę ofertę.
On dotrzymał słowa. Ale teraz...
Co teraz?
Teraz gdzie bigos?
Przecież sam dobrze wiesz, że obietnice Odyna nie mają żadnego znaczenia. Mamy nad nim przewagę. Teraz możemy go w końcu pokonać.
Nie.
Żadne z was nie rozumie, co nas czeka. Zemsta będzie jedynym zmartwieniem Odyna.
Wcale nie jedynym. Maska. Nie wiem, jaką kryje wiedzę, ale to jej Odyn pragnie najbardziej. Gdybym wrócił do Asgardu, mógłbym...
Wrócił? Chcesz wrócić?
Słuchaj. Jeśli dokończę to, co tam zacząłem, przebudzę maskę i jej użyję, może właśnie to nas uratuje. Ale muszę wracać szybko. Zanim się połapią, co zaszło.
Atreusie, tu jest twój dom. Nie pozwolę, żebyś znów się narażał.
On się naraża nawet teraz, Kratosie. Tak jak my.
Cokolwiek teraz zrobimy, i tak będziemy w niebezpieczeństwie. Ale on mnie potrzebuje. Ufa mi. Nic mi nie grozi.
Z punktu widzenia taktyki mam rację?
Nie podoba mi się to, ale to najlepsze wyjście. Odwracając uwagę Odyna, zyskamy na czasie.
A przy okazji zajrzymy do wewnętrznego kręgu wroga.
Ale jeżeli źródło nieskończonej wiedzy naprawdę istnieje, nie możesz oddać go Odynowi.
Ano, a kiedy dostanie od ciebie czego chce...
Stracę przewagę. Rozumiem. Zapamiętam.
<clears throat>
Ojcze, dam radę.
Dobra, stary przyklepie. Okej.
Pamiętaj o umowie.
Czy Atreus wraca do Asgardu? Po trzecią część maski.
Ty też.
Bo tej ostatniej nam faktycznie brakuje. Czyli jakby teraz będziemy przejmować kontrolę chyba nad Atreusem.
Obyś wiedział, co robisz.
Obym wiedział, Sindri.
No, to jak tego dokonałeś?
Chyba jak my tego dokonaliśmy. Dobrze słyszysz. Oto opowieść o...
Okej, czyli zostawiłem wszystkich z tyłu. Otworzyć maskę, czyli rozpocząłem kolejną drogę, jak to się nazywa, jakby rozdział tej całej przygody i rozgrywki. Wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek zakończymy w tym momencie. Troszkę się działo, zabiłem Heimdalla. Mieliśmy pojedynek na małej przestrzeni z jakimiś zasrańcami. Potem była wersja biegana, gdzie Kratos taszczył na swoich barach Frejera, także było intensywnie. Pożegnaliśmy wielkoluda z dużym mieczem, którego imię już właśnie zapomniałem, <laughs> ale trudno, może się jeszcze pojawi, wszystko możliwe. No dobra, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, zapraszam na kolejne odcinki. Nara, cześć.